Cześć kochani, nazywam się Iga i witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Co chciałam dzisiaj zademonstrować, to jest po prostu prosty makijaż do pracy, który zazwyczaj noszę. Jest to makijaż w barwach neutralnych i naturalnych, który moim zdaniem sprawia, że czuję się najładniej, a i mimo wszystko nie wyglądam na zbytnio umalowaną, bo przecież nie o to chyba nam chodzi, w zależności gdzie pracujemy, nie? Ale tak ogólnie to po prostu chcę wyglądać naturalnie i chcę wyglądać ładniej, chcę, aby ten makijaż sprawił, że moje rysy twarzy są podkreślone, to co lubię w swojej twarzy jest podkreślone, a to za czym tak za bardzo nie przepadam, trochę się ukrywa, nie? No i co chciałam dzisiaj zademonstrować, to są takie bardzo naturalne odcienie. Mam tutaj paletkę z Too Faced Natural Matte i również mam drugą paletkę z tej samej serii, też z Too Faced, i ta się nazywa Natural Eyes. Czyli mam dwie te paletki. Dostałam je na urodziny od mojego wspaniałego narzeczonego. W sumie zażyczyłam sobie tylko tą matową od niego na urodziny, ale pomylił się i kupił mi tą, w której się znajdują również różne takie błyszczące odcienie i perłowe odcienie i metaliczne. I tak jak tutaj widzimy, są one bardzo ładne, także nie jestem niezadowolona z nich, aczkolwiek bardzo mi zależało na tej matowej palecie, więc jak mu powiedziałam, że się pomylił i żeby po prostu wymienił, jeśli się da, no to poleciał i tą drugą też kupił, także okazało się, że teraz mam dwie palety. <laughs> I Natural Eyes i Natural Matte Eyes. Czyli w tej Naturalnej Matte Eyes mamy same odcienie matowe, które są bardzo takie na co dzień, w których bardzo łatwo się prawdopodobnie odnajdziemy. Mamy takie podwójne palety jakby tutaj te z cieniami jasnymi, które są do użycia na całej powierzchni oka i do tych odcieni przejściowych w zagięciu oka. Uważam, że to jest bardzo fajnie rozwiązane, ponieważ ja zazwyczaj kończę te właśnie odcienie, które są te jasne, przejściowe najszybciej, a najdłużej mi zajmuje skończenie tych cieni, które są ciemne, bo ich używam tylko tak do pogłębienia oka i do podkreślenia linii rzęs. Więc bardzo się cieszę. Paletka ta pachnie mocno orzechami kokosowymi, więc jeżeli ktoś nie lubi kokosu, to może przeszkadzać, a daje dosyć ostro, daje czadu. Ale ja lubię kokos, także mi to jakoś nie przeszkadza, jest okej, jest dobrze. Chociaż wolałabym, żeby nie pachniała niczym, no ale... Dobra, to zacznijmy. Czyli na ten naturalny wygląd. Po pierwsze, mam już na twarzy nałożony podkład i mam twarz upodoblaną lekko. Ok, więc chciałabym przede wszystkim użyć tych cieni z tej palety matowej. Mogę dodać tam troszeczkę z tych błyszczących, ale przede wszystkim pójdziemy w te matowe, nie? Także pierwsze pójdziemy do cienia, który się nazywa Haven tutaj, na samej górze.
I ten cień się powtarza w jednej i drugiej paletce, także mam dwa razy tego cienia, więc dobrze, bo ja taki cień bardzo lubię i ja go na pewno zużyję, więc się mi nie zmarnuje. Więc ten cień Haven chciałam sobie nałożyć pod łukiem brwiowym, tak żeby nam trochę rozjaśnił pod tą właśnie część oka pod łukiem brwiowym. Zauważyłam, że jeżeli to robię, to oko wydaje się większe, bardziej wyraziste i cienie ładniej się po prostu eksponują. Dobra, jako drugi cień to użyjemy może tego cienia Less is More z matowej tutaj paletki. I ten cień dajemy w zagięciu oka i rozprowadzamy go dosyć wysoko, aczkolwiek nie pod sam łuk brwiowy, tak żeby ten jasny cień był ciągle widoczny. Ok. Teraz jak mamy to zrobione, to ja chciałam sobie pogłębić troszeczkę kształt mojego oka tutaj i tam, gdzie mam taką zachodzącą skórę na oku, która nie jest zbyt ładna, chciałam ją troszeczkę przyciemnić, niech się nam schowa. Bo to, co przyciemniamy, to się chowa, a to, co rozjaśniamy, wychodzi do przodu, prawda? Taka jest zasada ogólnie w makijażu. Dobra, więc w tym miejscu damy może sobie odcień Cleavage, który jest troszeczkę ciemniejszy i bardziej taki chłodny w odcieniu od tego poprzedniego. I ten nałożę dokładnie tam, gdzie mam tą wystającą taką część powieki, która mi się nie bardzo podoba. Ok. Przyciemniliśmy troszkę. Może chciałam sobie przyciemnić kąciki oka zewnętrzne troszeczkę. I tutaj mamy najciemniejszy cień w tej paletce, nazywa się Risky Biz. Strzepujemy troszkę i podkreślamy te zewnętrzne kąciki. Chodzi o to, żeby po prostu dodać trochę wyrazistości oczom, no i o to, żeby rzęsy wyglądały na gęstsze. I może trochę uniesiemy nawet tą powiekę właśnie przy użyciu tego cienia. Chciałam, żeby ten makijaż był bardzo naturalny, więc nie będę robić pełnego linera na całej powiece, tylko właśnie w tym kąciku zewnętrznym. I w kierunku do zewnętrznego kącika brwi. Bo wtedy to wygląda najbardziej naturalnie moim zdaniem. To samo zrobimy na drugim oku.
Ok. Teraz nie chciałabym, żeby to było aż tak mocne, więc troszeczkę to rozprowadzę i dzięki temu nie mamy żadnych takich ostrych linii, które by nam przeszkadzały i nie wyglądały zbyt naturalnie. A chodzi o to, żeby wyglądać naturalnie dzisiaj, prawda? Cały wic na tym polega. Dobra. Troszeczkę jeszcze dołożę może tego tutaj z Eksperta, tego na górze. I jeszcze raz wracam z tym pierwszym pędzelkiem, którym rozprowadzałam pierwszy cień. I jeszcze raz to wszystko rozprowadzam. Wiecie co? <laughs> Jak ja mam być szczera, to ten makijaż już jest dobry. Dlatego ja uwielbiam tego typu cienie, ponieważ naprawdę prawie nic nie zrobisz na oku i wyglądasz świetnie. Naprawdę. I tak się zastanawiam, czy chcę coś błyszczącego na powiece, czy nie, ale chyba sobie dzisiaj odpuszczę. Jedyne, co chciałam zrobić, to mam tutaj rozjaśniacz do twarzy, też z Too Faced'a. To się nazywa Blinded by the Light. I jego sobie użyję w kąciku wewnętrznym i pod łukiem brwiowym, żeby troszeczkę rozjaśnić i dodać troszeczkę blasku do tego makijażu. Więc damy pod łuk brwiowy odrobinkę. Niedużo. Kurczę, no uwielbiam te cienie, są rewelacyjne, naprawdę są tak bezproblemowe, <laughs> że naprawdę nie trzeba mieć żadnych umiejętności makijażowych, żeby pięknie wyglądały na oku. Dobra, podkreślimy troszeczkę ten raczej wewnętrzny kącik oka. Jak mam być szczera, to tylko nałożę teraz maskarę na oczy, na rzęsy, przepraszam. Może troszkę różu czy ja chcę róż do policzków dzisiaj. Okej. Czy jeszcze nam coś trzeba? Bronzera, nie bronzera, wiecie co? Ja uważam, że naprawdę nic więcej nie trzeba i czasami jeżeli jesteśmy zadowoleni z tego, jak makijaż wyszedł, no to po prostu to zostawmy tak, jak jest, nie kombinujmy, bo przekombinowanie też jest niedobre. A chodziło o to, żeby wyglądać naturalnie. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cieszę się bardzo, że tutaj trafiliście na moją stronkę. Bardzo proszę, jeżeli macie chwilkę i nie sprawi Wam to problemu, to subskrybujcie, wciśnijcie dzwoneczek, który Wam przypomni o moich wideo. No i do zobaczenia niedługo. Kocham Was bardzo wszystkich i pozdrawiam serdecznie. Pa!